Powracamy do rozpatrzenia punktu pięćdziesiątego piątego porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przystępujemy do trzeciego czytania. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy z druku numer sto trzydzieści. Przystępujemy do głosowania. <clears throat> Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku numer sto trzydzieści, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Ja nie mam tego zgłoszenia, bardzo przepraszam. Moja również. Proszę porozmawiać z sekretariatem. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało dwieście dziewięćdziesiąt trzech posłów, za było dwieście czterdzieści siedem, przeciw czterdziestu dwóch, wstrzymało się czterech posłów. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Powracamy do rozpatrzenia punktu pięćdziesiątego szóstego porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przystępujemy do trzeciego czytania.
Mhm. Jest pytanie ze strony Kowalczyka z PiSu. Z PiSu.
Ale przepraszam.
A przed tym głosowaniem.
Dobrze, jest zgłoszenie, że pan poseł Kowalczyk zgłosił się do zadania pytania w związku z tym, a więc dopuszczam takie pytanie. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Mam pytanie i dużą wątpliwość do zapisu artykułu trzeciego, w którym średnie wynagrodzenie nauczycieli na podstawie Karty Nauczyciela zwiększa się o dwa.